Zapytam jeszcze, bo rzuciło mi się dzisiaj ten prawdziwy skrót, tak, który tutaj jest, KSW, konfrontacja sztuk walki. Dzisiaj jest taki prawdziwy powrót, bo był debiut Artura Szpilki i Siergieja Radczenki. Czy miałeś okazję spojrzeć chociaż okiem?
No nie, bo akurat się musiałem rozgrzewać, ale cieszę się, że Artur wygrał, bo Arturowi to było potrzebne, bo tłum, który go wygwizdywał, teraz mu wiwatuje, tak?
To prawda.
To jest fajne. Fajne jest to, że wiesz, Artur pokazał progres, jaki zrobił, tak? Z pięściarstwa wiesz, do obaleń, bo skończył to po obaleniu i w dosiadzie.
Tak jest.
Fajne jest to, że właśnie ja byłem tym, można powiedzieć, tym kurwa Prometeuszem tego K1 w KSW, tak? Za chwilę będzie ArekWrzosek i Tomek Sarara, co będzie też mega, myślę.
No świetna walka.
I myślę, że fajny to jest taki kierunek, który KSW powinno rozbudowywać w związku z tym, żeby ratować sport. Żeby sport ratować. Bo sport umiera, a to spowoduje, że sport się będzie odbudowywał, bo ludzie będą chcieli tego czegoś nowego, a to jest nowe, to jest fajne.
Przenieśmy się trochę do świata marzeń, bo mówimy tutaj o rewanżach, czyli Szpilka Radczenko, a na ile Marcin Różalski jest w stanie ocenić, że mógłby tu wystąpić razem z Arkiem BadrHari?
Myślę, że w ogóle, bo BadrHari dwa razy z Arkiem przegrał. BadrHari jest udziałowcem Glory, także myślę, że to jest raczej niemożliwe. Aczkolwiek życie pokazało, że mało jest rzeczy niemożliwych. Także wiesz, jeżeli mówię, jeżeli w skali od 1 do 10, to myślę, że to jest 2 w maksie 3 możliwe. Także no zobaczymy, co życie. Życie pisze scenariusze. Ja też miałem już nigdy w KSW nie walczyć. <laughs>
No i wiemy.